Czy tak jak ja lubicie pojazd japoński O-Ho? No, ja lubię, zmarkowałem go na tubie jakiś czas temu. Natomiast to, co tutaj widzicie, jest z serwera R U, czy też Mir Tankov, O-Ho Premium, można by nawet rzec stokowe, które, uwaga, zarabia golda. Także słuchajcie, witam was serdecznie. Dzisiaj bitewka na tym właśnie olbrzymie O-Ho w wersji premium w naprawdę dziwnym kamuflażu. Na szybko jedynie sobie omówimy pancerz tego pojazdu. To jest O-Ho w wersji właśnie premium na serwerze R U, a to jest nasze O-Ho, słuchajcie. Nie interesuje nas na razie tutaj armata, ale zobaczcie, dwieście sześćdziesiąt milimetrów, tutaj na przedzie mamy sto dziewięćdziesiąt, tutaj ta płyta też dwieście pięćdziesiąt. Generalnie O-Ho u nas naprawdę jest fajne. Natomiast na serwerze R U, no tutaj dwieście trzydzieści, a niby lepiej to wygląda. dwieście trzydzieści również i tutaj, dwieście trzydzieści, dwieście. Generalnie jeżeli chodzi o pancerz, to jest to niby takie O-Ho sprzed y, buffa. Na pewno jeżeli chodzi o działo i ogólnie samo O-Ho, bo ogólnie O-Ho, dzisiaj bardzo dużo będę mówić słowo O-Ho, <laughs> na serwerze R U ma dalej tubę. Natomiast jeżeli chodzi o naszego klocka, kurde, ten skin jest tak brzydki, że aż ładny, pasujący do tego pojazdu. Nie wiem dokładnie, co on symbolizuje, nie wiem też, za co on był dostępny ten pojazd. Natomiast, no, ten powolny kloc... Ty, ma grilla z tyłu! Łe, jaki fajny! Ej, pali się normalnie. <laughs> Fajne, to bardziej piecyk niż grill, żeby to jechało jakkolwiek. Mapa to, jak widzicie, to jest Karelia, tyle że przerobiona na wersję świąteczną. Fajnie to wygląda, te ozdoby, te renifery, te świecące się kółka. Naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Mamy pierwszy... O, wow. <laughs> Słuchajcie, żeby wam powiedzieć, to O-Ho Premium zarabia golda co bitwę i to nie są jakieś wartości pokroju nawet stu czy pięćdziesięciu, a bardziej pięciu sztuk złota na bitwę, na pewno wygraną. Także no nie, że da się zarobić miliony tym, no pewnie dałoby się grając nie wiadomo ile. Natomiast, o wow, ale weszło. Natomiast jest to pojazd, który zarabia golda. Czegoś takiego u nas na serwerze europejskim nie ma, jeżeli się nie mylę. Wiem, że kiedyś była taka legenda, że jeżeli na mapie lotnisko zestrzelimy sobie e, samolot, to wtedy, który oczywiście leci, to wtedy niby golda zyskujemy, ale to jest stara legenda i tak swoją drogą to nieprawda była, e, o czym zresztą chyba nawet mówiłem na, e, słuchajcie, icebergu. Nazwa w ogóle tego O-Ho to jest, tak mi tłumaczy, Karaczun, nie, Karakan? <laughs> Niech będzie O-Ho Karakan, słuchajcie. Jeżeli chodzi o parametry tego pojazdu, pancerz przed chwilą widzieliście, prędkość jest taka sama jak naszego O-Ho, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę do przodu, dziesięć do tyłu. Natomiast działo, słuchajcie, trzysta trzydzieści damage'a na strzał i dwieście piętnaście penetracji na P P K u e, zwykłym. Goldy to też są P P ki i zadają, słuchajcie, ile? dwieście pięćdziesiąt trzy milimetry penetracji, dziewięćset metrów na sekundę lecą, zwykły pocisk chyba też dziewięćset, tak, i haeki nawet troszeczkę mniej. zero trzydzieści siedem celność, dwa siedemdziesiąt osiem czas celowania.
E, no i dziesięć stopni depresji, ale nie tak zrobione jak u nas. E, czyli te z przodu po prostu e, dwie wieżyczki nam będą, z tego co pamiętam, przeszkadzały. No tutaj to jest serwer, on się rządzi innymi prawami. Nie wiem nawet, ile ta bitewka będzie trwała. A zobaczmy z ciekawości, jakie bitwy tutaj robi na T pięć pięć, na Earliego i na tego śmiesznego czołgusia, którego wam też będę musiał kiedyś pokazać. No, jakie O-H O jest, każdy wie, tak? Nie jest to O-H O na tubie, chociaż nie powiem, bo O-H O na tubie premium <laughs> byłoby mega ciekawym pomysłem. No jest to O-H O z tym takim stokowym działkiem. Nie wiem w ogóle, skąd wpadł im pomysł do głowy zrobienia czegoś takiego. Nie wiem. No to jest po prostu O-H O. Mówiłem w wcześniejszym odcinku, nie spodziewajcie się, że tutaj będzie jakiś niesamowity, nie wiadomo jak dobry wynik. Będzie po prostu dobra bitewka. Eee, I żeby wam pokazać i udowodnić, rzeczywiście ten pojazd e, zarabia tego golda. Z ciekawszych pojazdów, które są w tabeli, słuchajcie. E, siedemset trójka w wersji sto milimetrów, tak, to nie, że się przywidzieliście, to jest dwurura na dziale sto milimetrów. E, ciekawy pojazd e, również, no po prostu ma inne działa, tak, i to też dużo zmienia jednak w tym pojeździe. Ładnie wyszło w dolną płytę, trzysta trzydzieści cztery, dwa dwieście damage już zrobione. Mają artylerię szturmową Y osiemnaście, to jest S U osiemnaście bodajże. E, artyleria szturmowa, ale nie jestem pewien, czy premium, niestety. A nie, przepraszam, Y osiemnaście to jest coś innego, na dole jest S U piętnaście, tak, to jest to. Te literki cyrylica mnie trochę myli jednak. E, Sekera. Nie wiem, czym jest Sekiera. E, możliwe, że to jest, mogę się mylić, ale możliwe, że jest to Tedek czechosłowacki, e, który u nas również jest S D V Z, on się nazywa bodajże, z mega dobrym D P M-em i chłodzoną lufą. On na pewno tego tutaj na serwerze nie ma, o ile to jest ten Tedek. E, u nas to tak w sumie nic ciekawego. Cromwell siedem to jest też coś, co u nich występuje i jest to w linii izraelskich pojazdów. M trzy sześć B jeden to jest chyba pojazd nagroda u nich i to w sumie tyle. Ta dwurura tutaj widzę nic totalnie nie potrafi. trzy czterysta damage'a. Oj, to będzie bardzo szybka bitewka. dziewięć do pięciu. dziewięć do pięciu, słuchajcie. Gdzieś tutaj niby da się to przebić. O, w jarzmo weszło. Niestety weszło w jarzmo. Yy, samo O-H O na szóste tiery robi robotę. Ja pamiętam, jak to było z tubą. Bardzo fajnie się strzelało w różnego e, tego typu pojazdów jak Super Pershing. E, Super Pershing, przepraszam. <laughs> Super Hellcat chciałem powiedzieć. Super Pershinga to się okropnie strzelało właśnie. Jakieś mięciutkie czołgi. Mm, natomiast no tutaj to jest totalnie co innego, nie? Jednak serwer R U R rządzi się swoimi prawami. Czyżby ta siekiera miała magazynek? Bo mega szybko strzeliła. Chyba ma magazynek i jest bardzo twarda, ale niestety nie od artylerii. Od artylerii żaden czołg się nie uchroni niestety. cztery tysiące damage'a.
Eee, to tak w sumie mówię, tak przed nowym rokiem, jutro, e, żeby ładnie było, to jeszcze e, Maus Kynisz, słuchajcie, jakaś naprawdę fajną taką masną bitewkę wam znajdę i pojutrze jeszcze przegląd grupy zrobię z gośćmi, e, będzie ciekawie. A może jeszcze w nowym roku opening by zrobić taki z Amarynką. Zobaczymy, e, jak to będzie wyglądało. dwanaście do dziewięciu. No i tyle, słuchajcie, to O-H O Premium, które wygląda ładnie, które zarabia golda. Oczywiście zarabia kredyty też normalnie jak czołg premium, żeby nie było. Eee, tam jakiś zegar w oddali widać. Ej, ciekaw jestem, czy ten zegar w oddali symbolizuje rzeczywiście, która godzina jest y, u nich, jak grają. To było w miarę, w miarę ciekawy, fajny feature. Powolne O-H O, które czasami odbija, czasami nie. Ole tu srutnął. Oj, to Tedek jest... Dobra, nie pamiętam, co to był za Tedek. Aczkolwiek ta, ta jego budowa coś mi przypomina. Ale walnąć za prawie siedemset to, to, to też trzeba, też trzeba umieć, słuchajcie. I nawet O-H O swoim mocnym dwieście trzydzieści milimetrowym pancerzem nie zdziała tutaj cudów. No jednak O-H O, O-H O <clears throat> ma niby te dwieście trzydzieści milimetrów, ale no dobrze każdy wie, że ono nie jest skontowane i naprawdę łatwo tego klocka przebić. Może kiedyś i podejmę się znowu zmarkowania O-H O, ale na tubie, na serwerze Mir Tanków. Zobaczymy, to jeszcze długo, dużo, dużo wody w rzeki musi, e, o tu zegar, musi prze, przepłynąć, przeminąć, czy jak się tam zwać, e, jak się tam mówi, zanim się podjął czegoś takiego. Chociaż zgaduję, że byłoby to łatwiejsze ze względu na e, przede wszystkim graczy, którzy mają naprawdę bardzo dziwne taktyki e, i pewnie więcej graczy po prostu, po prostu tym O-H O grało, przez co wymagania są mniejsze. Jest T trzydzieści cztery, tam gdzieś A M X. Słuchajcie, ja trochę przewinę tą bitewkę, bo ja nawet nie wiem tak szczerze, czy tu cokolwiek jeszcze będzie robione. Kanonen zniszczył T cztery. No i tego A M X-a chyba tylko no, za skałą. Cromwell go tam sobie zjada. Także to tyle. Nic już tutaj najprawdopodobniej główny bohater nie zrobi w naszym klocku ukochanym, symbolu tego kanału, można by rzec. Jak Hallach ma Tortoise'a, spoko. Ja mam O-H O. <laughs> Też klocek, też wolny, ale z piękną historią. Zobaczmy wyniki bitwy. Tak to wygląda, słuchajcie, M K, e, duży kaliber, dobrze, podstawowy kaliber tutaj to mi pokazuje, no ale dobra. cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt dwa damage'a. Mówię, nic specjalnego, chciałem wam po prostu pokazać, że coś takiego jak O-H O Premium zarabiające golda w tej grze jest. Dwa fragi, tysiąc czterysta trzydzieści dwa ekstra podstawy. No i jak widzicie, pięć golda zarobione. W niektórych powtórkach, które widziałem, było, że zarabiali nawet dziesięć sztuk golda. Nie wiem, od czego jest to zależne niestety.
Tutaj niby pokazuje, że to misje bojowe i bonusy za wydarzenia, ale z tego, co patrzyłem, to praktycznie każdym O-Ho właśnie tym specjalnym stylem każdy praktycznie zarabia po te pięć sztuk golda. Nie jest to dużo, ale zawsze coś. Także co, jutro widzimy się w specjalnym jedenastym tierze, najmocniejszym czołgu, jaki chyba kiedykolwiek był i we wocie europejskiej i Mir Tanków. Naprawdę, to już był ten czołg, ale jeszcze raz na zakończenie takiego roku muszę wam go pokazać. Także dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro. Nie.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.